Cześć, witajcie na kanale CQB.PL. Dziś przyjrzymy się nożowi Kansept Mini Korvid w bardzo fajnym donatowym kolorze. Przejdziemy przez najważniejsze parametry, pokażę Wam go z każdej strony i powiem, do czego najlepiej się nadaje. Więc zaczynajmy! Na początek krótki rzut oka na tego ponczusia. Warto nadmienić, że ten nóż występuje w wielu wersjach kolorystycznych. To jest tylko jedna wariacja, ale bardzo fajna, bardzo śmieszna. Dlatego też chciałem Wam ją pokazać. Jak widzicie, nawet zmienione zostało tło specjalnie dla tego noża, bo ten nożyk jest tak kolorowy, że fajnie go będzie sobie zobaczyć. Dobrze, przejdźmy teraz do danych technicznych. Długość całkowita tego noża to zaledwie 9,7 cm. Długość złożonego to około 6 cm. Mamy tutaj rękojeść wykonaną z G10, w tej wersji kolorystycznej akurat w takim śmiesznym donatowym właśnie kolorze pączkowym. Mamy tutaj wagę zaledwie 39 gram, mamy tutaj otwór na linkę, mamy tutaj łożyska ceramiczne, ten nożyk bardzo płynnie się otwiera i mamy tutaj dwa sposoby otwierania, mianowicie mamy taki fliperek, który świetnie działa, mamy też tutaj takie zagłębienie i spokojnie jak ten nożyk sobie złożymy, tym zagłębieniem też możemy ten nożyk otworzyć. Ja jak bawiłem się tym nożykiem, to otwierałem ten nóż nawet poprzez, teraz mi nie wyjdzie, ale poprzez <laughs> wyrzucenie tego noża po prostu w drugą stronę i można od razu sobie zacząć coś pracować. Wiecie, tu mam mało miejsca, ale jak na przykład właśnie sobie tak tam siedzimy czy coś robimy i potrzebujemy coś, to możemy sobie po prostu ten nożyk wyrzucić, czy nawet <laughs> otworzyć go po prostu w ten sposób, przytrzymując go za ostrze, czyli na przykład sobie trzymamy go tak, ciach i możemy go też tak spokojnie otworzyć, czy też wyrzucić. Wiele sposobów otwierania. Długość ostrza 3,7 cm, grubość ostrza całkiem sporo, bo 3 mm. Mamy tutaj ostrze cleaver, stal 154 cm, szlif płaski i ostrze gładkie. Jak widzicie, tutaj mamy jeszcze taki coating w takim kolorku bardzo fajnym. I teraz do czego najlepiej nadaje się ten nóż? Przede wszystkim powiedziałbym, że to jest taki fun knife, akurat w tej wersji kolorystycznej, czyli taki nożyk po prostu zabawowy, zabawny, który chcecie tam, jeśli lubicie dużo kolorów, z pewnością może się właśnie podobać. Świetny nóż do otwierania konwersacji, a jest też użyteczny. Wiecie, to ten nóż akurat tu prezentuję w takim kolorze właśnie bardzo zabawowym, ale ten nóż występuje też w wielu innych, powiedziałbym to, normalnych kolorach i właśnie on jest nożem po prostu użytkowym. To taki mały EDC, który możecie mieć zawsze przy sobie, a jak widzicie, no mamy tutaj całkiem sporo ostrza i to ostrze spokojnie nam tutaj wiele różnych prac, cięcie jakieś tam Wiele różnych prac pozwoli nam wykonać. Otwieranie paczek w biurze tam dzięki właśnie temu profilowi takiemu tasakowemu nie stanowi żadnego problemu. Rozcinanie listów kopert, jakieś tam pracy przy biurku, przycinanie sznurków, lin, tasiemek, spokojnie sobie ten nożyk z tym poradzi. Także jak pracujecie w jakimś tam modelarstwie, takich różnych rzeczach, możecie sobie też tego nożyka spokojnie używać, spokojnie to jakieś zeskrobywanie, takie różne rzeczy na pewno nie będą dla tego noża stanowiły żadnego problemu. Teraz co wyróżnia Kansepta Mini Korvid? No w tym wariancie akurat, tak jak już wcześniej wspomniałem i widzicie kolor. Kolor jest naprawdę unikalny. Ktoś tutaj bardzo zaszalał, wrzucając taką wersję kolorystyczną. Ale wiem, że ta wersja kolorystyczna jest popularna i ludzie ją lubią, więc dlaczego nie? Wszystko jest dla każdego, więc jeżeli komuś się podoba, jak najbardziej. Pamiętajcie, że ten nóż występuje też w takich bardziej neutralnych kolorach. To nie jest jego jedyna odmiana. Mamy tutaj element wyróżniający stal 154CM. Myślę, że tutaj mamy świetną odporność na korozję, łatwość ostrzenia, nawet podczas intensywnego użytkowania ten nóż nie powinien szybko tracić ostrość. Ten nóż też nie jest stworzony do takiego mega intensywnego użytkowania, więc na pewno posłuży nam to bardzo, bardzo długo. Co mamy jeszcze? Profil cleaver. Jak widzicie, ten nóż ma bardzo taki charakterystyczny profil. Jak już wcześniej wspomniałem, łatwo ten nóż też otworzyć po prostu, chwytając za to ostrze i tym ostrzem możemy sobie bardzo precyzyjnie pracować. Mamy tutaj łożyska ceramiczne, które wyróżniają ten model, ponieważ bardzo szybciutko ten nóż się otwiera. Szlif płaski. Taka geometria ostrza powoduje, że mamy niski opór, bardzo łatwe cięcie. Mamy bardzo agresywny jimping. Przy tak małym nożu to ważne, żeby nam się nie ześliznął i bardzo dobrze wbrew pozorom się tym nożem pracuje. Mamy tutaj rękojeść G10 z nadrukiem donatowym, która akurat w tym wypadku jest to nadruk donatowy, tak to G10 po prostu bardzo popularne i bardzo sprawnie się tym nożykiem dzięki temu operuje. Mamy tutaj podwójny system otwierania. Wcześniej już wspomniany flipper to miejsce i tak jak mówię, daje się też tym nożykiem po prostu wyrzucić, trzymając za samo ostrze, czyli łapiemy sobie za ostrze, jak ono już tak idealnie nie wpadnie i możemy sobie tak nożyk otworzyć i nim pracować. No i oczywiście ostatnim, a w zasadzie powinienem powiedzieć pierwszym elementem wyróżniającym jest rozmiar. To jest malutki nożyk, leciutki nożyk, który wszędzie uda nam się łatwo zabrać. Dobrze, spróbujmy sobie teraz ten nożyk porównać. Porównamy go sobie z Cold Steelem Micro Recon 1. Porównamy go sobie z Kershawem Diodem.
Porównamy go sobie też z Spyderco Grasshopperem. I myślę, że to już wszystko z takich maluchów. Zobaczcie, jak te noże się tutaj prezentują. Wszystkie fajne takie właśnie małe opcje na czasami duże potrzeby. Tak te noże tutaj wyglądają. Zobaczcie sobie jeszcze je tak. Oj, nie wiem, czy uda mi się. Nie uda mi się to. Zrobimy tak i tak. I macie tutaj też porównanko, jak to wygląda w tą stronę. Dobra, zabierzemy sobie te maluchy. Chociaż wiecie co, jeszcze Wam pokażę, jak one wyglądają złożone, bo myślę, że warto. Akurat w wypadku takiego małego nożyka. Zobaczcie sobie, jak one się tu prezentują złożone. Ciach, takie małe opcje, żebyście widzieli sobie footprint. I tak to mniej więcej wygląda. Taki secik. Dobra. Podsumowując, Kansept Mini Korvid akurat w tym donatowym wydaniu to taki typowy fun knife, czyli taki nóż do zabawy, ale niech Was nie zwiedzie właśnie akurat ta prezentowana tutaj wersja, bo jest to pełnoprawny nożyk do takiego mini EDC w cywilizowanych wersjach kolorystycznych, jakbym powiedział. Z pewnością profil cleaver w połączeniu z bardzo niezawodną stalą 154CM i łożyskami ceramicznymi tworzy nam skuteczne narzędzie. Ten nóż posiada bardzo dobrą ergonomię. Jak widzicie, pomimo że ja wcale nie mam małych dłoni, ten nóż bardzo pewnie trzyma się w dłoni i pozwala na takie małe, precyzyjne prace. Przez swoją grubość poradzi sobie też z większymi zadaniami. Naprawdę trzymając ten nóż ma się pewność dłoni. Wiadomo, że ogranicza nas tutaj rozmiar ostrza, ale jeżeli już coś łapie się na to ostrze, to niech lepiej ma się na baczności, bo ten nóż sobie z tym z pewnością poradzi. I ten model idealnie trafi w gusta użytkowników EDC szukających właśnie takiego ultra lekkiego, ultra małego noża. Docenią go osoby pracujące w biurze czy w takich właśnie miejscach, gdzie nie potrzebujemy, nie chcemy wyciągać wręcz dużego noża. Ktoś pomyśli, że to jest zabawka, ale naprawdę niech nie zwiedzie Was wygląd tego noża, bo to zabawka nie jest. Myślę, że też świetnie sprawdzi się właśnie dla osób, które poszukują jakiegoś noża do takich zestawów awaryjnych, gdzie takie maleństwo wrzucone gdzieś tam z boku, czy nawet w skrytce samochodowej pozwoli nam spać spokojnie. Myślę, że to wszystko. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Pamiętajcie o subskrypcji i jak zawsze trzymajcie się ostro.